Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem SATOHD, a ze mną jest...
Marion z wami przy mikrofonie jak zawsze.
Dokładnie, no i cóż, dzisiaj jest kolejny odcinek z SimCity. No i muszę wam przekazać przykrą wiadomość, że cofnęło mi zapis, a tobie, z tego co wiem, nie cofnęło, prawda?
Nie? Nie cofnęło, więc mam cię szansę nadgonić i to dosyć szybko.
Myślę, że i tak to <laughs> będzie trudne w twoim wykonaniu, ale no mniejsza z tym. Postaramy się dzisiaj, co się postaramy dzisiaj zrobić, co? Wow.
Ja mam już swój plan. Przede wszystkim ja rozszerzam
Przede wszystkim mi nic nie będziesz mówiła. To jest norma.
swoją elektrownię. Tobie to mogę to akurat to powiedzieć, bo to nie jest żadna tajemnica, natomiast mam... Nie powiem ci o strategii, to na pewno.
Okej, <laughs> ale fajny most zrobiłem, jak chcesz to... Nie no, nie pokażę ci się jeszcze, bo jeszcze się pewnie nie zapisało. Ale włączmy czas sobie. No i cóż, to co poprzednio się spieprzyło, trzeba to nadrobić. Nie?
No pewnie.
Ja jestem ciekaw, co ty tam takiego tworzysz.
A nic, przekonasz się sam.
Sam. I widzicie, i mojego wiatraczka nie ma, z którego się cieszyłem. Jestem smutny.
No widzisz, i dlatego ja cię zabiorę do piekiełka i nie będziesz miał się czym chłodzić.
No ale to będzie, to będzie.
Będzie, będzie. Pożyjemy, zobaczymy.
No 5, wysypiskowa bank przyjmie część śmieci miasta wygranych.
What? Nie, to chcę.
No fajnie. Jak zobaczysz ten mój most, to padniesz, to będzie Golden Gate.
Skrzydło.
<laughs>
Tak.
Ale jest,
Marzenia, marzenia ściętej głowy.
ale ja nie, ale zobaczcie, jaka ta gra jest głupia. Ona jest głupia tak, że szok.
A wiesz co?
No nie no, jak będziesz chciała, będziesz miała czas, wejdź do mnie i zobacz, jak sama mi stworzyła most. Po cholerę on jest taki wysoki.
Ja ci tylko chciałam dodać, że jednak rzeczywiście chyba mi coś skasowało. Mi się wydaje, że chyba skrzydło szkoły mi skasowało jedno.
No widzisz, no coś jest nie tak, prawda?
Tak.
No i znowu nas EA zrobiło w trąbę.
Jak to mówił mój dziadek, trąba bomba.
A słuchaj tego, ostatnio czytałem takiego fajnego, wow, ale się przycięło, wow, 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 co to za spadki FPS-ów są.
Oj, ja mam to samo.
To chyba od serwerów zależy, wiesz?
O kurczę.
To takie obciążenie? Kurczę, to po weekendzie.
No nie wiem. No może no nie wiem, ale kurczę, no to chodziło pięknie, a dzisiaj tak przycina, że szkoda gadać, ale dobra.
To znaczy miałam na myśli, że w weekend powinno się coś takiego dziać, a nie w ten dzień, w którym my nagrywamy, no bo to już to jest...
Takiego... No niby tak. No niby tak.
A nie, no wiecie co?
A co chciałem wam powiedzieć?
Tak się nie bawię z tym.
Ostatnio przeczytałem takiego newsa, że facet zrobił najlepsze miasto w SimCity 3000, czyli tej trzeciej części bodajże. Najlepsze miasto, jakie jest możliwe. Wyobraź sobie to, że miasto miało ileś tam milionów osób, chyba 8 milionów. Jedno miasto, z czego w mieście nie było zanieczyszczeń, nie było właściwie nic złego. Była robota, ludzie byli zadowoleni, były szkoły, było wszystko. No i zgadnij, ile nad tym pracował. Ja, ale czy mówię o jego czasie włożonym.
2 dni może?
Ho, 2 dni, 4 lata. No czytałem, no to akurat czytałem i to niekoniecznie musi być wiadomość sprawdzona w 100%. Ale czytałem, czekajcie, bo ja tu muszę sobie coś powiększyć, coś pomniejszyć. No i widzieć, ile czasu nagrywamy.
Nic.
Okej. No ja teraz tutaj kompletnie jestem wybity z tropu, bo nie pamiętam, co ja tutaj chciałem budować teraz, jak mnie cofnęło. Ale coś...
Dobrze, tutaj robię strefę buduję marketingową.
A, no... No tak, orzełka nie mam. Mojego ptaszka nie.
No i znowu mam problem ze ściekami. No i ja cię kręcę. No co się uparło, przecież dodałam.
Ale już mam orzełka fajnego. Takiego ptaszka nie, lota, nie lota może.
No.
No dobra, tu wszystko pięknie jest.
A, z jednej strony się nie chce dać. Dziwne, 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 czemu się nie chce dać.
Dodamy jedną ulicę. Ulicę, cę. W ten oto piękny sposób. 20 koła zapłacę, ale za to jest obwodnica miasta. I może mi się ten zator tutaj zmniejszy.
Jakby tutaj zrobić to wybudowanie? Czemu mnie mieszkańcy mi spadają? No budować się, budować się. A, rozbudowują się, to dobrze. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ale mi się zatory zmniejszyły. Tam na niektórych tylko ulicach mamy takie korki potężne.
Świetnie. Tutaj kanalizacja w porządku. No to dobrze, to dobrze. Jakoś idziemy. Jakoś to wszystko budujemy.
Dokładnie. O kurczę. <coughs> Ojeju.
Kłaczek?
Chyba się... Nie kłaczek, a psik.
Psik.
Kurde, no. Nie tak to sobie wyobrażałem, nie tak, zupełnie nie tak.
Dobrze, tutaj zbudujemy tak.
Wszystko nie idzie po mojej myśli.
No, kasuj się.
Medycyna stoi u mnie na troszeczkę złym poziomie. Ile masz dziennej liczby zgonów?
W tej chwili nie wiem, ponieważ zajmuję się opuszczonymi budynkami.
A to takie buty, tak się ze mną bawisz. Nieładnie. Bardzo nieładnie.
No ja zawsze z tobą się nieładnie bawiłam.
Wiesz, że to może być odebrane dwuznacznie, prawda?
Ich problem, widzów, nie mój. Ja to powiedziałam bez żadnego...
A to ty mi ostatnio zarzucałeś, że ja się wyrażam dwuznacznie.
Tak? A powiedz mi, mój drogi, kiedy to było, że tak ci zarzucałam?
Po audiologu.
<laughs>
Aż się zaśmiałaś, a widzisz, że jest prawda jednak. Macie dowód, że to nie ja jestem prowodyrem. No,
Ale to nie ja takie rzeczy mówię.
ale ty mnie podpuszczasz całe życie.
Wiesz, całe życie my się nie znamy.
Znowu dwuznacznie. Właśnie, znowu dwuznacznie powiedziałem. <laughs> Fuck.
<laughs> No, mam nadzieję, że mój gorący temperament się tam przebija i cię dezorientuje.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. A uważam, że tak.
To jest słowne Co ludzie.
Jakie y?
Ty już wiesz jakie Ty już dobrze wiesz.
No dobrze, to ja ostatnio mam problem z y. Ale nie ty.
<laughs>
Na razie przynajmniej. Ale to nie znaczy, że też cię to nie ominie.
Co, ten problem z?
Y, no. <laughs>
Proszę panią. Ja to tutaj doświadczony łowca jestem.
Tak. Łowca, wielki mi headhunter. Albo bounty hunter.
Nie wiem, co do mnie mówisz, ale mów dalej. <laughs>
Headhunter to jest łowca głów poszukujących najlepszych pracowników, a bounty hunter to łapie złych, niedobrych przestępców.
No tak, no. Czy ja jestem zły, niedobry? Wiesz co, za kogo ty mnie masz? Za kogo ty mnie masz?
No jesteś niedobry, no próbujesz mnie podpuszczać.
Jestem... Pan Miś jest zdegustowany twoim tokiem myślenia.
O, tak mi przykro.
<laughs> O fuck, jak zobaczysz to, to ty padniesz. No padniesz. Teraz nie wiem, czy cię w ogóle będzie warto zbierać.
Spoko.
<laughs> Spoko, już takie.
Ja mam sytuację opanowaną. Dzięki tobie mam odblokowane fajne rzeczy.
Mianowicie co?
<laughs> Tylko muszę mieć na to pieniądze.
No, pochwal się widzom, co masz odblokowanego.
Z kultury wszystko.
Z kultury?
Tak.
Co tam z kultury jest do odblokowywania?
No, dzięki temu, że postawiłeś od turystyki, mam odblokowaną wszystkie budynki z kultury.
No ale co są skulptury, bo nie pamiętam.
No Statua Wolności na przykład, opera w Sydney, Big Ben, twoja wieża Eiffla, a czy wieża, przepraszam, Tokio.
Weź. A to jest ten za tego zakazane, jak nie masz odblokowanego?
Jak nie masz turystyki, to jest zablokowane.
A patrz, to nie wiedziałem. Tak, wiem, a patrz, to taki...
Widzisz, jednak jest coś, czego nie wiesz.
Nie wiesz co, ja za dużo gier gram. Ostatnio w ogóle nic nie wypuszczałem z tego powodu, że ja nie wiedziałem, w co grać.
No, wiesz.
Bo dochodzi nowa seria, moi drodzy, dochodzi seria z Shanksa. Shank, tak. Lecz niestety nagrywałem to w warunkach takich, a nie innych i bardzo cicho mnie słychać.
Co by tu wybrać? Co by tu wybrać? Na co mnie stać?
Tak, reklamuję się na tobie. Jestem tym złym.
Dobrze, reklamuj się. To ja powiem, że dochodzi u mnie właściwie dochodzą dwie serie, to jest Need for Speed The Run mimo wszystko i
Ups, chyba
wkrótce będzie Wiedźmin. Muahaha.
jedynka, nie?
Tak, jedynka. Wiesz, naprawdę
Gdyby był multi, to bym z tobą zagrał, ale nie ma multiego, więc... Czy kurde, co ja gadam?
nie wiem, co tu wybrać.
Nie chodziło mi teraz o tego faceta, co się zwie multi, tylko o rozgrywkę multiplayer w razie czego.
No wiem, no ja załapałam.
No ty załapałaś. Tylko to powiedziałem znowu dwuznacznie, chodziło mi o to.
A może tu dam. O, ale fajnie by mieli. Może tu zaryzykować, kurczę, mam tutaj przestrzeń.
Co tu znowu się dzieje, moi drodzy, co? Gdzie wy macie tą szkołę?
O, ale to nie, to by mieli widoki na fabrykę.
Na stronie się uczą, niech widzą, co po szkole będą robić.
To byłoby dosyć obciążenie drogi. O, rany.
Dobrze, ja mam już
Ciężko zdecydować.
szkołę mam rozwiniętą na maksa.
Ale tu może bym dała.
A może tam?
Nie tu. Tu.
Może tam. Ja bym twierdził, że tam jest lepiej.
Tu.
Co ty na to? Tam jest... Ej, tam jest chyba...
Wow!
Ła, moje uszy. Tam jest chyba lepiej.
<laughs> Ludzie się cieszą, tak.
Słyszysz mnie?
Rozbiłam bank.
Tak, bank.
No.
A u mnie z prądem jest ciężko.
Przychodźcie, przychodźcie, przychodźcie ludzie, bo ja będę.
Znowu! Znowu z prądem u mnie jest ciężko, wiesz?
Goodness, co jest z tą kanalizacją? Jedna jest wolna, druga działa normalnie. Nie, nie, nie słucham cię, kanalizacjo, ponieważ 50% jest...
Nie słucham cię, kanalizacjo. Tak powiedziałaś.
Tak. Nie, bo 50% działa poprawnie, a 50% już twierdzi, że jest zapchane. Tylko mam problem z wodą.
No ale ty tego nie zrozumiesz, bo to amelinium.
Co to było to ty, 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 ty?
No ty tego nie zrozumiesz. Bo to jest amelinium.
No, widać, doprowadzam cię do szału.
Czekaj, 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 czekaj. Ja muszę pomyśleć, O, znowu mam ulepszenia. No kurczę, ludzie, no aż tak jestem dobry dla was. To może podniosę wam podatki, co?
A, ja muszę koniecznie drogi. Nie chcę śledzić. Jak?
Ile masz pieniążków?
A co cię to interesuje? Co taki wścibski jesteś?
Bo zastanawiam się, na jaki procent ci udzielić pożyczki.
Ja mam 73 tysiące.
Oj, to chyba na duży będę mógł ci procent dać, nie?
Czy ty pożyczasz ode mnie pieniądze?
Prawda? Nie, nie, nie. Na odwrót, to ode mnie.
Nie, ja nie pożyczam pieniędzy, bo pieniądze mi nie są potrzebne.
<laughs>
Co ty, dziecko drogie, bredzisz, no?
Myślę, że jesteś w błędzie. Jesteś w błędzie, będą ci bardzo potrzebne.
Nie.
Jak to nie?
Ropę wydobywam, a później postawię na przemysł.
No ropę. No ropę wydobywam. Fuck. Kurczę, no ja tutaj muszę te oddziały policyjne stworzyć.
Ja w tej chwili tutaj drogi rozbudowuję, więc u mnie nic specjalnego przez moment się nie będzie działo.
Fajnie. Telefon, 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 telefon. Oła, moje uszy.
Przepraszam. Jestem, już nagrywam. Przepraszam was za to cięcie, drodzy widzowie.
Ty miałaś cięcie, tak?
Tak, ja miałam cięcie.
No ja zobaczę, bo to w sumie mogę cię wyciszyć trochę w tym momencie. I pójdzie to dalej, bo to było krótkie przecież, nie było coś długiego.
No nie no, wiesz. Nie będę zdradzać wszystkich tutaj rozmów.
No to ja wiem. No ja wiem o tym, tylko mówię, że ja cię wyciszę i ja nie będę ciął nic po prostu, nie?
Okej, okej. Twój komputer.
Dobra. What?
Dobrze, ja chcę ty rozbudowywać dalej te drogi, bo to jest mi potrzebne. No.
Jak nie ma pieniędzy? Facet mi mówi, że nie ma pieniędzy, a czy ja mu kazałem być biedny?
A, czy ja tu wszystko
Trochę to dziwnie tutaj zrobili. Warunek. Jesteś biedny, nie mieszkasz u mnie? Jak to jest? Nie rozumiem tego zbytnio.
wiem. O Jezu, ale to kosztuje.
Dobra.
Dobra, nie chcę na razie tego.
Teraz zrobię aleję dla bogaczy.
Dobrze, to ty rób dla bogaczy.
Tak. Dla bogaczy. Będą mieli fajną alejkę. No dalej, no czemuś...
Dobrze, już ruch rozbudowałam.
Znowu mi się studnia wysuszyła w Settlersach. Fuck, znowu było to słychać.
Rozumiem, że ty w tle grasz w Settlersów i grasz w SimCity, tak?
Nie, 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 w tle nie. Mam włączoną przeglądarkę po prostu, wiesz, a Settlersy są przeglądarkowe, więc są włączone po prostu.
O, tak mi przykro.
No niestety, no niestety, nic nie zrobię.
Straszne. Straszne. Dobrze, teraz coś ciekawego tu postawimy zaraz. Czego oni potrzebują? Boże, przemysłu, budynków.
<laughs> Oni potrzebują wszystkiego.
Wszystkiego.
O, rany. Rany.
U mnie jest pięknie. Wiedziałeś o tym, że u mnie jest pięknie?
Ja planuję imprezę.
No to planuj, planuj śmiało. A ja ci ją wyłączę. Ho, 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 ho.
Dobrze, wyłączaj.
No dobra, cały czas problem z wodą jest. No jaki problem z wodą? Co tutaj jest?
Się wszystko ładnie buduje.
Gdzie jest zanieczyszczona pompa wodna?
Ja wiem, co zrobię. Teraz dam to.
Dziękuję, że rozwinęłaś szkołę.
Proszę bardzo.
Właśnie chciałem to zrobić.
U mnie jak na razie szkoła jest w porządku. Właśnie
A to ty masz ten wydział oświaty, czy nie masz go?
Ja na razie mam zwykłą szkołę.
No to nie zrobię, za co ja ci dziękuję.
No ja nie wiem. Nie wiem, o co ci chodzi.
Fajnie. Fajnie, naprawdę. Sweet.
O, tutaj jeszcze nie wiem, co jest.
No masz wydział oświaty, czy nie masz wydziału oświaty?
Nie? Nie mam działu oświaty.
Dobra, no ja muszę tutaj jakoś to pokombinować z tym wszystkim.
O, moje miasto jest takie kulturalne.
Kulturalne. Prawda? Kulturalne.
Mlecyk.
Oj, tutaj, ale będą mieli tutaj rozkosze wręcz bym powiedział.
Nie wierzę ci.
A to nie wiesz, to już jest twój problem, że nie wierzysz.
Ja niestety nie mam za bardzo już tego miasta jak rozbudowywać. Ja już dosyć się bardzo rozwaliłam, więc będę tutaj tylko dopieszczać szczegóły.
No zobaczymy, czy będziesz potrafiła dopieścić szczegóły. Uuu.
Gdzie jest szkolnictwo? Szkolnictwo.
What the hell? Co to takie wielkie?
O, dobrze, nie. Bibliotekę stawiamy. Oczywiście, że stawiamy. A co tam?
Teren zbyt pochyły. Dobra. Tutaj wartość ziemi tak podskoczy, nie? Że ludzie będą po prostu się zabijać o to, żeby u mnie mieszkać.
Proszę bardzo. Cieszcie się, drodzy ludzie. Mój...
Alert! Miasto nie jest prawidłowo przetworzone. Chcemy to naprawić. W ramach tego procesu powrócisz do menu głównego. No szlag by to, no widzicie, jakie EA jest głupie, nie? Ale i tak, i tak myślę, że dochodzimy do 20 minut, wiesz?
Nie sądzę, nie sądzę.
No to jest 19 minuta.
No właśnie.
Ale jestem zły, wiesz?
No, <laughs> trudno.
Jestem bardzo zły.
A wiesz, co to oznacza? Że jeżeli miasto ci się zepsuje i będziesz musiał skasować, to będziemy musieli...
Co? Ale nie, ono mi się chyba nie tego nie skasuje, wiesz?
Nie, jak cofniesz, to ci się cofnie do pewnego punktu, prawda?
No mam nadzieję, że nie. Odwiedzam twój...
Ale ten błąd będzie się powtarzał. I ja na swoim świecie musiałam jednak opuścić w ogóle miasto.
Czyli miałeś coś takiego.
Miałam. I to kilka razy.
Fuck. No to zobacz, jakie to jest dziwne, nie? To jest wada tego.
No jest to dziwne.
Ty sobie graj, ja będę tutaj mówił z tobą, rozmawiał. Wejdę nawet do twojego miasta, żeby zobaczyć, co tam wykombinowałaś. No kurczę, to jest bardzo złe. No bo słuchaj, starasz się nad czymś przykładowo przez tydzień, prawda? A tu nagle ci wyskakuje, kurczę, gówno, że wiesz, nie jest przetworzone prawidłowo, ale co mnie to jako użytkownika obchodzi, że oni skopali grę? No nic.
Ciebie to nic. Po co ja właściwie daję pieniądze? Mogłabym postawić normalną elektrownię, no. Ale dobra. Na razie.
<laughs> Ty masz tylko 3 wiatraki, 4 wiatraki?
Nie. Mam ich więcej. Ty wszystko widzisz z opóźnieniem, pamiętaj.
No. Bo tak mówisz, że nie masz gdzie się rozwijać, a z tego co widzę, to wiesz, nie?
Nie, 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 nie o to mi chodziło. Chodziło mi o miasto. Boże, ze śmieciami już się robi problem. Czego oni potrzebują?
Ludzie protestują, czynsz był wysoki. Wysoki czynsz. Ale to można się wkurzyć tylko i wyłącznie. Jestem dzisiaj zniesmaczony. I to ewidentnie.
No widzisz, bo tak źle grę traktujesz, że się nad tobie odwdzięcza.
Sprawa pan... No nie, ona po prostu wie, że chyba, że jestem za dobry i mi tutaj hardkorowy level daje, wiesz. <laughs> Level pro w ciągu jednej godziny zbuduj miasto, wiesz, wymarzone miasto, nie?
Możesz mi przy okazji wytłumaczyć... A nie, spoko. Myślałam...
Wytłumaczę ci, tylko wiesz co? Jak będziesz zarabiasz już na plusie u siebie na tej imprezie?
Spoko, spoko. 3,5 tysiąca. Na razie zarobiłam 122, 131 tysięcy. Prawie 400 końcówka.
Z imprezy, tak?
Z imprezy i nie patrzyłam.
To wejdź na imprezę, wejdź, włącz ją.
Muszę ją zaplanować.
No jak, a masz koncert rockowy zaplanowany? U mnie przynajmniej.
Miałam, teraz już się dawno skończył.
To czyli mogę spokojnie naciśnij odwołaj imprezę i zobaczymy, co się stanie.
A odwołuj sobie, bo ja nie mam nic włączone.
Odwołałem. Ej, ja mogę zaplanować imprezę. <laughs> Wiedziałeś o tym?
No to planuj.
Mogę tak dla, że tak powiem, dla testu włączyć tą imprezę i sprawdzić to?
No to sprawdź sobie.
Chodzi mi teraz o koncert rockowy, nie? 156 tysięcy kosztuje. Nie, co to gadam?
O kurczę, już tutaj...
45, przepraszam. 45 tysięcy kosztuje koncert rockowy.
No będę mieć problem z tymi ściekami, no wiecie, ludzie. To mi nie daje spokoju.
Dobra, to ja ci... Za 15 tysięcy daję ci motocross, dobra? Żebyś straciła jak najmniej.
Dobrze, dziękuję za twoją łaskawość, królu.
No i sprawdź teraz, wejdź w centrum wystawiennicze, czy masz motocrossy. Bo to mnie ciekawi.
Nie, nic nie mam wstawione.
Lol. No to zobacz, to jest niestabilna gra. To jest, wiesz co, to jest...
<laughs> Ta gra cię oszukuje, ta gra cię robi w trąbę.
Ale to jest głupie. Ale to jest naprawdę głupie. Nie, nie podoba mi się wizja online takiego. Ja myślałem, że online to będzie na zasadzie, kurczę, rywalizacji, że to będzie takie SimCity 4, tylko że wiesz, każdy ma swoje miasto i kto ma więcej mieszkańców, czy tam lepsze coś tam, nie?
Tak.
A tutaj takie shit. No shit to jest, no nie da się ukryć. Dobra, wyjdziemy do regionu i zobaczmy, co tam mi się tam zrobiło ciekawego. Przyszedłem do miasta. Przyszedłem do miasta i mnie wywaliło z gry, a teraz wejdę do gry i zobaczę, co tam ciekawego się dzieje w moim mieście.
Zamknięte już zatrudniamy. No właśnie, bo to z tymi ściekami
Jeżeli nie będzie mojego Golden Gate, to się wkurzę.
mam chwilowy problem.
Ewidentnie się zdenerwuję.
Ale ciągle jak są te ścieki, nie można oczyścić terenu. To jest w ogóle dziwne dla mnie. Ciągle jest ten problem. A jak sadzisz te drzewa, to w jedną ci. To jest bardzo dziwne.
Da się jakoś oczyścić. Tam jeden z moich widzów mi mówi, żeby sadzić drzewa na tych.
O Jezu, sale są zapełnione. Ludzie się tak uczą, że po prostu
No a ile masz uczniów w klasie? Znaczy w szkole.
350 na 350 w tej chwili.
800 na 800.
No dołożę im jeszcze...
Dobra, włączy się, ja tutaj ogarnę, że coś mi Dobra, ja tutaj ogarnę, że coś mi się coś cofnęło i będziemy kończyć, bo u mnie już jest prawie 25 minut.
Dołożę im samochodzik.
Czyli to będzie 22 minuty już. Ale się zdenerwuję, ale się zdenerwuję.
No, zatrudniło się? Jest, zatrudniło się. W takim razie ja to usuwam. Zrobię to, oczywiście, że zrobię. Pozbywam się tych ścieków. Niech idą w tamtą stronę, no bo... My God, to jest jakieś w ogóle dziwne.
Fuck! Nie to miasto! Chwila, co jest? Poczekajcie chwilę, poczekajcie, bo to jest nie fair. Wyjdź do menu głównego. Czy na pewno chcesz opuścić miasto? Wyjdź do menu głównego. Ej, w ogóle na jakimś innym mieście się pojawiłem, wiesz? Lol.
A, za mało mam pieniędzy. Kurczę.
Ej, nie mogę wejść do własnego miasta. Piszę wycofaj.
A ja planuję następny.
Dobra, zrobimy wycofaj i zobaczymy, dokąd mnie cofnęło.
O, tego nie mogę.
Ej, no nie mogę wejść do miasta.
Ale to jeszcze raz zorganizuję.
A widzę, że ciebie to w ogóle nie interesuje, wiesz?
No, wiesz, dzięki e-games prowadzę, choć trochę prowadzę.
<laughs> No, dzięki, Egej.
Mam przewagę, mam władzę nad tobą. Ha, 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 ha.
Żadnej władzy jeszcze nie masz.
Mam.
Nie masz.
Mam.
Nie mogę wejść do miasta, fuck. Co za shit and happens.
Tak.
No fuck.
Shit happens. Właśnie statki, samoloty i ja chciałam postawić na koniec, tak, drodzy widzowie, coś fajnego. Ale mam za mało pieniędzy.
Dobra, to pożegnaj się, postaw to i się pożegnaj, bo ja tutaj chyba teraz nic nie wykminię. I coś mi się wydaje, że będę musiał nawet usunąć miasto.
Aha.
No, to jest wielkie.
To mi się nie uśmiecha, bo ja już tak, kurczę, daleko zaszłam, no.
No to stworzę gdzieś indziej.
Żeby być skromna.
To stworzę gdzieś indziej. Bo pisze mi teraz akurat, trwa przywracanie ostatniego prawidłowego przetworzonego stanu miasta. Może to zająć kilka minut. Mówię, aha, fajnie, no sweet. Games jak zwykle daje ciała, żeby nie mówić brzydko.
Dobrze, dobrze. To ja w takim razie dzisiaj swój cel osiągnęłam, czyli terminal promów został postawiony.
I mnie wkurzyć też wkurzyłaś.
Ja cię wkurzyłam?
A nu? <laughs>
Ach, rozumiem, ta moja taka nieczułość, tak?
Taktyka, wiem. Tak, ta nieczułość.
Ten chód cię tak ogarnął.
Zamiast ja ci mówię, no słuchaj, miasto mi zniknęło, a ty tak, a ty tylko tak, wiesz, ja tak do ciebie mówię prawie z łzami w oczach, a ty, aha, okej.
<laughs>
No i tam swoje sprawy, nie? No dobra, dobra, dobra.
No,
Ja i tak to nadrobię, spokojnie, o to się nie martw.
wiesz, skarżyłeś, że ci brakuje wiatraczka, więc mój chłód może ci trochę pomoże w tym piekiełku, który tam się dzieje. I nawet nic nie muszę robić.
No może i, dobra, może i, dobra, dobra, dobra. I nie przeciągając już, to...
Dobrze.
<laughs>
Dobrze, to w takim razie, ponieważ Sato się z wami witał, to ja się będę z wami żegnać. I kończymy tym mocnym akcentem, jakim jest prawie likwidacja miasta, a rozbudowa mojego.
A mogę ci jeszcze przerwać? Mogę ci przerwać?
I oddaję głos Sato.
Mogę ci przerwać? <laughs> Jeszcze na sekundę. Słuchaj, to jest jakaś propozycja z twojej strony?
A propos czego?
No bo wiesz, mi tu się kasuje miasto prawie itp. Itd., a tutaj wyskakuje mi komunikat. W mieście Wabank dostępne są puste ławki.
To co ja na bezdomnego mam iść do ciebie?
No, <laughs> mam dużo parku, więc możesz się przespać.
Dobra, dobra. Ja to wykminię jakoś inaczej. Także jeszcze raz, jeszcze raz, na nowo.
W takim razie, no kurczę, no żegnamy się z tym dosyć nietypowym zakończeniem, ponieważ no mam nadzieję, że będzie nam dane prowadzić serię razem, no.
To czekaj, żegnasz się z
Jednak mimo wszystko.
Tak, ale to czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, bo ty się żegnasz z nietypowym zakończeniem.
No nietypowym z twojej strony.
No, ale czemu się żegnasz z zakończeniem? No żegnasz się z widzami.
Z widzami z nietypowym zakończeniem.
No to już lepiej. No to ja się do tego przyłączam, prawda?
Wreszcie zrozumiał.
Ha, ha, ha. Ale dobra, ja zrobię tak. Myślę, że jeżeli się nie uda odzyskać tego mojego nowego miasta, raczej nowego dobrego miasta, no to stworzę nowe. Dużo, dużo bardziej atrakcyjne. Ha, ha, ha.
Jak w takim razie dodam, że przyjmuję to wyzwanie z wielką ochotą na rywalizację.
Okej. No właśnie, dobrze dodałaś, bo znowu by zabrzmiało dwuznacznie. A więc, a wiesz, ludzie lubią czytać między wierszami, a więc ja się
Ty lubisz czytać między wierszami, nie wypowiadaj się za ludzi.
<laughs> Dobra, dobra, ja się z wami żegnam, bo ja tutaj nie ogarniam po prostu. To jest za dużo jak dla mnie.
Sato, Sato, proszę cię, tylko nie płacz, błagam cię. Nie, nie mam chusteczek, skończyły mi się.
Okej, dobra. Dobra, dobra. Po ostatniej twojej przegranej, rozumiem. Także ja się z wami żegnam, a ze mną się żegna też.
Twojej. Jak zwykle, Marion, trzymajcie się ciepło, na razie, pa.
Cześć.